Hej wam! Dzisiaj pokażę wam, no bo ja go już malowałam, tylko trochę wodą i teraz tak wygląda. Będę go malować. Mam tu już wodę i pędzle. Włożę, żebyście widzieli farby. Nie chcę, żeby mi spadł. O! No nie wiem, jakby to położyć, ale chyba już tak. Otwieramy farbę i wybieram coś pomarańczowe. Się obroniłam, ale ja się nie. Dobra. Pomarańczowej. Niebieska może. No coś czerwonej, może różowej, może żółtej, może zielonej. Dobra. Tu mam już jedną farbkę i wybieram ten grubszy, bo grubszy będzie robił nam ciało. O, poleciało. A tam. To ja zetrze. Ja zetrze po sobie, a to wyślę chętnie do was do internetu, na YouTube i wam pokażę teraz wszystko. Nie mam jeszcze Facebooka, bo mam 8 lat, a Facebook jest od 13. A no i wyślę do was. Na razie zrobię co chcę. No bo mogę jak chcę zrobić, bo wy możecie jak też chcecie.
Broni mnie przed strachami, kiedy nie mogę zasnąć.
No dobra, pieniądze.
Cygapi z sąsiadów. Jesteś przy mnie, kiedy jestem.
No i malujemy.
Co będzie, jeśli ciebie zaatakują złe moce, tato? Co wtedy ja zrobię?
Superbohaterowie też potrzebują ubezpieczenia. W razie poważnej choroby pomożemy Ci na każdym etapie powrotu do zdrowia.
Przykro mi, ale ja nie wiem, czy zrobi to się długi film, za długi, więc mi będzie bardzo. No bo ja chcę wam pokazać, jak to można zrobić. Ale no ja nie chcę wam zrobić kłopotów, że wszyscy nie chcą tak długo oglądać filmów.
Od 25 lat.
Dba o tych, którzy o nas dbają. Telewizja Bakteria. Jesteśmy zgubieni! Domestos 24 Plus z molekułami higieny o długotrwałym działaniu ochronnym.
Zamki. Ma zamki.
Jest jeszcze lepszy niż przedtem.
Wszystkie ten króliczek, ale jeszcze mu, bo jak ja go kupowałam, to
Domestos zabija bakterie. Ochrona trwa dłużej.
miał całe białe zęby, całe, calutkie, jakby miał już pomalowane.
A teraz użyj dodatkowo kostki Domestos Power 5, by dłużej utrzymać higienę i świeżość.
The best defense is defense. Join me and strike.
To zetrze potem.
Mobile Strike. Pobierz i graj.
Jak nabrudzę, to zetrze.
Za darmo.
Jak nabrudzę, to zetrze. Przepraszam. Nabrudzę, to zetrze, zetrze, zetrze. I zrobię niebieską oczki, bo już skończyłam.
Doskonały rocznik 2015 w doskonałej cenie. Teraz już od 89 900 zł. Lexus. Podwójna moc hybrydy.
Trochę ciemno. Będzie miał trochę dziwaczne oczy, ale się nie przestraszcie.
Zaufanie to w zespole jest podstawa.
Usy głupi.
Bitew nie wygrywają duże, ale dobre armie. Oto Polskie Siły Specjalne. Elita w piątek o 22 na Polsat Viasat Explore.
Zrobię mu fartuszek czerwony.
Radek Brzuska, witam w kolejnym odcinku Jak to działa?
Miałam jeszcze jednego, ale nie wiem, gdzie on jest.
No i ciekawe, czy ktoś z Was zgadnie, gdzie w tej chwili jestem.
Bo ten ma złamaną nóżkę, ale no mi się rozłamała.
Czy jest to szkielet nowego budynku, a może element scenografii filmowej? Otóż nie, jesteśmy we wnętrzu, co prawda niekompletnego jeszcze, autobusu.
Nie pamiętam już jak.
I dziś właśnie pokażę Wam od samego początku do samego końca proces produkcji autobusów.
To mi się już tak dawno temu już mi się zbiło.
Opowiem także o projekcie polskiego elektrycznego autobusu, który powstał między innymi dzięki dofinansowaniu ze środków europejskich. Sprawdzimy, jak szkoleni są kierowcy autobusów i ciężarówek w specjalnych symulatorach, a na koniec zajrzymy na uczelnię, żeby sprawdzić, gdzie można studiować kierunki pozwalające w przyszłości projektować takie właśnie szkieletowe.
Nie wiem gdzie, bo ja to byłam kiedyś na szkoleniu i zatrzymałam się tego króliczka, bo kocham króliki.
A na razie trzymajcie się mocno, ruszamy w podróż.
I tak zatrzymałam. Teraz biorę różową farbę i do uszków.
Dzisiejsza zagadka będzie bardzo prosta. No, może nie do końca. Wyobraźcie sobie, że jesteście na wakacjach albo urlopie w górach i zamiast się wspinać, wolicie wjechać na górę wyciągiem. To jest nasz uproszczony model wyciągu. To jesteście wy, pozostałe wieszaczki to są inne krzesełka na tym wyciągu. Jedziecie sobie w jedną stronę, mijając kolejne krzesełka wyciągu.
I to jest właśnie pytanie. Załóżmy, że ten wyciąg, którym wy się poruszacie, ma aż 100 krzesełek. Jadąc do góry, w jedną stronę, ile z tych krzesełek miniecie? Czy będzie to około setka krzesełek, czyli prawie wszystkie, czy mniej więcej 50, czyli około połowy, a może tylko 1/3, czyli około 30 krzesełek?
Ja zrobię, że te jajeczka, co ten królik maluje, będą żółte.
A, B czy C? Zastanówcie się, a z udzieleniem odpowiedzi poczekajcie na mój wyraźny znak.
A ja zrobię wszystkie jajka żółte, bo kocham żółty czasem.
Na początku XIX wieku pojawiły się pierwsze autobusy. Były to odpowiednio dostosowane do przewożenia podróżnych wozy ciągnięte przez konie.
No wiem, jak on wygląda jak siusiek, siuśki, ale no, ale lubię to.
Od eleganckich karoc i dorożek różniły się głównie tym, że obsługiwały regularne trasy, zabierając pasażerów z przystanku. Przez chwilę napęd konny zastąpiły silniki parowe, ale dopiero silnik spalinowy umożliwił rozwój współczesnej motoryzacji.
A koszyczek jeszcze może zrobię zielony.
Pierwsze omnibusy, tak nazywano kiedyś autobusy, pojawiły się w Polsce na początku XX wieku, a po wojnie stały się jednym z ważniejszych środków transportu.
Odłożę te farby.
Koniec lat 50. na polskich drogach pojawił się słynny Ogórek, czyli Jelcz model 043, budowany na licencji czeskiej Skody. Powstały także jego miejskie odmiany, a między miastami często podróżowało się także sowieckimi autosanami. W latach 70. w polskich miastach pojawiły się tak zwane barbiety, czyli jelcze produkowane na francuskiej licencji. Ale z komunikacją miejską długo jeszcze będą nam się kojarzyły węgierskie Ikarusy. Było ich w naszym kraju łącznie prawie 11 tysięcy. Dziś większość miast już z nich nie korzysta. W Sylwestra 2013 roku Warszawa uroczyście pożegnała Ikarusy, które woziły tam pasażerów przez 35 lat. Dzisiejsze autobusy są skomputeryzowane, ekologiczne, no i oczywiście wygodne. Montowane są w nich różne rodzaje napędów, spalinowe, hybrydowe i elektryczne, a wykorzystanie nowoczesnych materiałów i technologii pozwala tworzyć zadziwiające pojazdy, czasem przypominające wizję rodem z filmów science fiction.
To szybko wyschnie.
Polska jest zresztą bardzo ważnym punktem na mapie producentów autobusów.
Oto nasz gotowy króliczek.
Według informacji serwisu branżowego infobus.pl w 2012 roku w Polsce wyprodukowano ponad 3806 autobusów.
Słodki, nie? Będzie miał biały pędzelek, bo inaczej to nie wiem, jak będę pomalowała, bo jest taki słodki.
Najwięcej pojazdów wyjechało z fabryki firmy MAN.
No dobra, muszę tak mieć głowę, bo ja tak się wyprostuję, to mi widać tylko buzię, ale to jest nasz gotowy króliczek.
Na drugim miejscu znalazł się podpoznański Solaris, na trzecim Volvo, później Scania, za nią CMS Auto, Capena, Autosan, Solvis i AMZ.
Słodki, nie? Bardzo słodki, mi się bardzo mocno podoba. No wy go dokładnie nie widzicie, ale wy myślicie, że na pewno to jest niebieski, ale tu jest zielony, ciemny, ale go naprawdę widać.
3800 autobusów w ciągu zaledwie jednego roku. Powoli stajemy się autobusową potęgą, ale nie jak zawsze. Interesuje mnie tylko, jak to działa. Zanim swoją wycieczkę rozpoczniemy od miejsca, w którym powstają nowe budżety.
O, pokażę wam, o, taki. No i go widać tak. No to pa! Życzę wam miłego zajączka, pa pa! Kocham was!